Szczęść Boże, wspominamy dzisiaj świętego Jakuba Apostoła w Kościele. Bardzo ciekawa postać, jak na drugoplanową postać, zdumiewająco dużo o niej wiemy, drugoplanową z tak zamierzchłych czasów. Otóż Jakub, brat świętego Jana Ewangelisty, syn Zebedeusza i Salome, był rybakiem, wspólnikiem świętego Piotra, jak Jan podaje, i został powołany przez Jezusa do elity apostołów, nawet nie do tej elity, jaką stanowili apostołowie, ale do elity pośród apostołów, bo on jako jeden z trzech najbliższych był świadkiem na przykład uzdrowienia córki Jaira, był świadkiem przemienienia na górze Tabor wraz ze swoim bratem Janem i z Piotrem. No i był świadkiem, chociaż takim śpiącym świadkiem modlitwy Jezusa w Getsemani. To on tam też z Jezusem był. Ciekawa rzecz, że Jakub jako pierwszy apostoł poniósł śmierć męczeńską około 43-4 roku po Chrystusie, więc stosunkowo wcześnie. Legendy głoszą, że wcześniej, przed śmiercią męczeńską, zanim został biskupem Jerozolimy, jeszcze głosił bez większego powodzenia Ewangelię w Hiszpanii i Portugalii. Zresztą jest patronem tych krajów, pierwszym, głównym patronem. Nie wiemy dokładnie, jak było, jak wspomniałem, to są legendy, zresztą tych legend jest całe mnóstwo i warto się gdzieś tam w nie wczytać, bo no, stanowią bogactwo niezwykłe literatury. Natomiast na pewno wiemy, że z IX wieku pochodzą wzmianki o relikwiach w Composteli świętego Jakuba, ale czy dotarły tam zaraz po jego śmierci, czy tuż przed rokiem 830 na przykład, z którego to te wzmianki pochodzą, tego na pewno nie wiemy. Wiemy natomiast, że bardzo szybko to miejsce spoczęcia jego relikwii, czyli tak zwanego grobu świętego Jakuba, stało się miejscem pielgrzymkowym. Z całej Europy ściągali tam ludzie, tłumnie można by było powiedzieć, żeby oddać świętemu Jakubowi cześć, a przez niego uwielbić Pana Boga. Te pielgrzymki rozpoczynały się w różnych miejscach, po drogach budowano tak zwane kościoły stacyjne, które do dzisiaj są no, często świadectwem wiary średniowiecza, świadectwem i też ilości tych pielgrzymów, dlatego że tych kościołów jest mnóstwo. Dzisiaj są bardzo często rewitalizowane. Te szlaki, te trasy pielgrzymkowe są dzisiaj coraz modniejsze, bym powiedział. Podróżuje się i pieszo, i konno, i na wiele innych sposobów.
<clears throat> Niezwykłe jest to wszystko. W Paryżu słynna Rue Saint-Jacques, ulica Świętego Jakuba, rozpoczyna taki szlak pielgrzymkowy i drogowskazy pokazują prosto na Compostelę. Zresztą nie tylko tam, w Anglii na przykład te szlaki pielgrzymkowe kierowały pielgrzymów do głównych portów i stamtąd oni dalej wyruszali pieszo przeważnie, czy na jakichś wierzchowcach właśnie do pielgrzymowania do Composteli. Muszla świętego Jakuba jest jego symbolem. Dlaczego taka muszla? Pierwsze darmowe jeszcze wtedy sklepy pamiątkarskie to były wybrzeża Atlantyku. Muszle przegrzebków były zbierane chętnie przez pielgrzymów i stanowiły nie tylko pamiątkę, ale i dowód odbycia tej pielgrzymki do Composteli. Często przyozdabiały nie tylko płaszcze pielgrzymie czy kapelusze, ale też kije pielgrzymów i tak się upowszechniły do dzisiaj, że tymi muszlami są oznaczane również kościoły stacyjne na drodze tych pielgrzymek. Co wynika z życiorysu świętego Jakuba Apostoła? Myślę, że wystarczy, jeżeli zapamiętamy tyle, że można przespać, tak jak on w czasie agonii w Ogrójcu, ważny moment swojego życia, ale to nie musi przeszkodzić człowiekowi wyprzedzić jeszcze innych na drodze do zbawienia, tak jak Jakub wyprzedził wszystkich swoją śmiercią męczeńską. Dopóki żyjemy, na nic nie jest za późno. Pozdrawiam serdecznie, szczęść Boże.